Wszyscy żyją? Teraz się przeciskam przez jakieś skały. Rzędkowickie konkretnie. Pięknie jest. Patrzcie jeszcze raz na tą zimę. Na 3, 4. Nagrywa się? Cześć kochani, z tej strony Kuba Krawczyk. Zapraszam Was już niebawem na kolejny, już chyba dziewiąty odcinek Jurajskiego Przewodnika Fotograficznego. Materiał w terenie zebrany już jakiś czas temu. Teraz działamy w studio. O właśnie, działamy razem z Damianem.
To co, standardowo, za chwilę szybki montaż i już na dniach spodziewajcie się kolejnego odcinka.
Dokładnie tak. Robimy to jak najszybciej. Wiemy, że nie jesteśmy zbyt szybcy, ale robimy co w naszej mocy. Wierzcie nam, nie śpimy, nie jemy, tylko działamy. Także już niebawem widzimy się w odcinku 9. Cześć!